Siemanko, moi drodzy, dzisiaj jesteśmy znowu w tym opuszczonym domu, w którym nie wiemy, czy czasem nie straszy.
Straszy.
Straszy. Chodźmy. Odpali jeszcze lampkę coś do tego. Dzisiaj mamy kamerzystę, moi drodzy.
W końcu.
Weź se. Nie. Idziemy do piwnicy od razu? No.
Możemy.
Od razu do piwnicy.
A może sprawdźmy...
Bo na ostatnim odcinku, moi drodzy, nie było jego i jego nie było. I
Siema.
Sprawdźmy może jeszcze tamte pomieszczenia.
najprawdopodobniej nie oglądali, co się działo w tej piwnicy.
Ja z kanału Dawidex osiem dziewięć pięć.
Nie promuj.
O.
Chodźmy.
Ja tu latarki nie wziąłem, wy pierwszy.
Kamerzysta pierwszy idzie. Kamerzyście się nigdy nic nie dzieje.
Właśnie.
Idziemy tu?
To tu.
O, dobra.
Ogólnie ostatnio dostaliśmy mego skizu, tutaj nie was nie było. Są kabelki, no nie?
Ej, no to było, bo...
Ale to było jednak się okazało.
Wydawało, że tego nie było.
Mi też się tak było.
Mogę zapierdnąć?
Na razie.
Nie.
Dobra, cicho. Ej, cicho, cicho. Dzwonek słyszałem.
Nie.
Trzymaj sobie. Co on zrobił?
Mhm.
Pierdzielę się. To była Nie, to ja to zrobię. To nie ma.
Trzymaj, może stronę dwa, co?
Chodźmy od razu. Ty raczej nie ma, nie? Chodź, Oliwier. Moi drodzy, siedzimy cicho, bo nie wiemy, ktoś tu był. Złoto spadło coś po prostu, no nie? Siedzimy tu póki co. Jakaś latarkę. Ja pier... To wy, to wy byliście, nie?
Nie, no zresztą.
W kiblu siedzimy.
To się szkło łamie. Biję sobie do buta.
Cicho bądź.
Gdzie wy jesteście? Wracać tu!
Trzeba go zmylić, bo jak tu przyjdzie, to jest po nas.
Wracać tu!
Cicho. Dobra, chodźmy powoli. Chodźmy powoli. Ej, słyszycie? Cicho. Ej, trzeba, trzeba go zmylić. Jakoś, bo on jak tu wejdzie, to jest po nas. Dawid. Cicho, dobra, co robi? O kur... Ktoś idzie jako... Chodź, cicho, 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 cicho. Cicho.
Co to jest?
Cicho, idź, idź, cicho. Za drzwi, za drzwi, za drzwi, tutaj, tutaj, tutaj. Oj, przyjdź tu. Szybko, tutaj, tutaj, chodź. Szybko, tutaj, chodź. Moi drodzy, idą tu chyba. Ktoś tutaj idzie, ktoś na sto procent. Pokaż tam.
Są tu, są tu, są tu. Gdzie on? Pokaż tu. Tak, zaświecę światło. Trzy. Widzieli nas czy nie? Widzieli nas?
Nie, dobra, nie chyba. Ale masz szczęście.
Szyk. Telefon spadł. Chodź tu, chodź tu. Oni tu byli i nie będę już patrzeć. Moi drodzy, wypadł mi telefon znowu.
Znajdziemy was!
Ej, ich jest dwóch. Jest dwóch. Ich jest dwóch. Muszę jeszcze... Obiektyw w całości, moi drodzy, bo mi spadł. Są tu, są tu, są tu. Moi drodzy, wyłączyło mi się nagrywanie przez przypadek, więc was przepraszam. Oliwier. Musimy iść stąd najwidoczniej po prostu, no nie?
No.
Tylko jeszcze by pasowało sprawdzić tego, no nie?
Dobra, idzie, dobra, idziemy. Idziemy stąd.
Masz kamerzysta.
Dawaj,
Cicho. Dobra, idziemy. Ostatnio mówiliśmy coś o strychu. No. I chyba tam teraz wejdziemy po prostu, nie? Zobaczymy, co tam jest.
Tu są, tu są, tu są, tu. Stał tu, stał tu. Tutaj za ścianą był. Tutaj za ścianą. No Dawid. Oni nas, oni nas porządnie szukają, widzę. Jak oni drzwi, to oni nas porządnie szukają. Poszli, poszli. Cicho. Jeszcze przeczekajcie chwilę. Przeczekaj, czekaj. Czekaj chwilę. Te drzwi. Te, no oni tu przyjdą. Te drzwi. Gdzie oni poszli?
Nie wiem.
Te drzwi, one stały, a nie leżały.
I pewnie ich przewrócili.
One stały sto procent. Dobra.
Możemy iść.
Tak.
Poszli, poszli.
Cicho. Ej, wychodzą z piwnicy! Jest Dawid. Ale grubo jest. Tylko masz, Dawid, ładną kurteczkę. Okej. Nie, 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 nie. Stój, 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 stój. W ogóle zgubiliśmy Błażeja. No. Każdy, nie tylko ja zresztą, tylko też chłopaków, nie? Oliwiera i Ksawerego. Każdy, każdy poszedł w inną stronę, moi drodzy.
W drugą stronę.
I tylko jestem z Dawidem, a czy oni tam są wszyscy są.
To jest okno, możemy jej patrzeć.
Taki mamy plus, że... Chodź do piwnicy. Cicho, cicho, cicho. Stój, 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 stój. I stanij sobie tutaj. Plus jest tego, Tak, nie? Że ten budynek nie jest jakoś mega duży, to się powinniśmy raczej znaleźć wszyscy, nie? Ustało, czy nie? Ustało. Musimy chłopaków znaleźć. Musimy chłopaków znaleźć. No, Tutaj zamienimy się. Błażej, Błażej. Jest Błażej, jest Błażej, jest Błażej. Moi drodzy, mamy Błażeja. Gdzie, gdzie on jest ten Ksawery Oliwier? Tam gdzieś może, nie wiem. Musimy ich znaleźć, nie? To nie będzie tak. Chodź, się schowajmy jeszcze. Chodź.
I oni lecą.
Dobra, jesteśmy szczerze w tym dzisiaj, nie?
Musimy znaleźć Oliwiera i Ksawerego.
Musimy. Chodzą tu.
Pana to coś, coś tam się pali.
Coś pali. I to trzeba zgasić, bo co? Wiaterko jakieś trzeba. Zgasić. Dobra, dobra, woda. To już jest w cholera dymie. Gdzie oni są? Dobra, idziemy stąd. Idziemy stąd. Idziemy, chodź. Ej, nie. Nie mamy chłopaków.
Ej, bez kitu. No, nie mamy chyba.
To trzeba ich, trzeba ich znaleźć.
Nie mamy.
Jak ich porwali albo coś? Ksawera to Oliwiera nie ma, chodźcie.
Może zostali.
Tylko po cichu, po cichu. To tu nie jest tego, co się paliło. Po cichu, po cichu.
Oni są na pewno, tylko teraz oni siedzą cicho, jakby nie. Oni siedzą cicho, żeby nas znaleźć po prostu. Chodźcie tutaj. Szukają Ksawerego i Oliwiera teraz, nie? Bo ich nie ma. Właśnie. Nie ma nikogo. Ja muszę latarkę sobie zmienić. Tu nie ma. Tu? Ej, jesteś!
O, jesteście! Gdzie wy byliście?
Przed tym typem uciekaliśmy. Myśmy się rozdzielili.
Ale zgubiliśmy Oliwiera.
Myśmy się rozdzielili i nas nie było po prostu. A jak Oliwier złapał albo coś? Przecież nie, no bo już go ostatnio, ostatnio go, moi drodzy, złapał, ale Oliwierowi się udało uciec, nie?
Nie wiem.
Także miejmy nadzieję i miejmy, tak, miejmy nadzieję, że tym razem jak go złapał, to będzie tak samo, że ucieknie, nie?
Tym bardziej mógł go zapamiętać.
Ale oby nic, oby nie. No chodź jeszcze Oliwiera. Chodź, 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 chodź.
Było słychać kogoś.
Było? Gdzie jest Oliwier? Nie wyjdziemy stąd bez Oliwiera, no przecież, nie? Bez Oliwiera stąd nie wyjdziemy.
Co?
Czy bez Oliwiera stąd nie wyjdziemy?
Nie wiadomo.
Nie mogę. Dobra, to idziemy, nie? No. Czy tylko Oliwiera znaleźć? Sprawdźcie tu, czego tylko nie ma. Tu jest ciemno jeszcze, nie?
Ciemno jak wiecie gdzie.
No. Tu go nie ma. O, co to było? Co? Tak. Jak coś, moi drodzy, się podzieliliśmy z Ksawerem po prostu i on teraz szuka też Oliwiera, no nie? Złapał go. Złapał go. Oliwier jest złapany. Jak? Bo się tarł do niego. Gdzie on jest?
Ksawery, znalazłeś, znalazłeś go czy nie? Znalazłeś go. Znalazłeś go czy nie? Nie. Bo się dar teraz do niego. No. Gdzie on jest?
Gdzieś tam.
Ej, nie było nas, gdzie nas nie było? Tam jeszcze jest. Po lewo? Tu, tu, tylko to nam zostało. Moi drodzy, wróciliśmy się stamtąd jeszcze. Ja nie mam pojęcia szczerze, gdzie on jest, nie? Jak stary stracimy Oliwiera, to najlepiej nie będzie, nie? Nie będzie operatora.
Oliwiera dalej nie ma.
Nie ma, nie ma. Że idzie chyba wróci. Że zaraz wróci. Zobacz, czy on nie idzie do mego. Zobacz, nie idzie, zobacz, nie idzie, stary. Tylko po cichu. Idzie, idzie, idzie. Wyszedł. Tędy. Ale masz Oliwiera? Masz Oliwiera? Jest Oliwier? Ej, jest Oliwier! Co jest? Jest Oliwier. Co jest? Gaście to!
Gaś to.
Gaście to!
Garnkiem.
Ej, gaś to!
Gaś to. Czekaj, wodę.
On cię tu zapiął?
No.
Ale kiedy niby?
Nie, dobra, już zgaszone.
Ale kiedy on ci tu stary zapiął?
No, no wy poszliście.
Ej,
Same gaś to.
on tu przyjdzie teraz po tym.
Pogotowie. Ludzie się żarli.
Ale się zaczedziło.
On cię chciał podpalić, czy co?
O, dobra. No, bo się chciał mnie podpalić.
Tak. Ja, ja rzuciłem kamerę tutaj, no nie?
Ale Dawid przecież to...
I cię poszłem odplątać, bo on był, bo on był, moi drodzy, zaplątany jakimś sznurem po prostu, nie? To, moi drodzy. Nie. Dobra, chodźcie. Chodźcie stąd. Bo on tu będzie.
Już to zdrowie!
Ej! Uciekaj, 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 uciekaj. Chodź. Chodź, Oliwier, szybko.
Co? Patrzcie to.
Co jest?
siedemdziesiąt. Wracasz tu!
Dobra, chodźcie stąd.
Już!
Co nie było?
To był Chińczyka. Czy on był?
Był, musiał być. Dobra, moi drodzy.
A może ktoś tu...
Leźli.
Podpalił.
Co?
Jakby on wrócił, to by mnie podpalił.
Mówię, no. Myśmy się jeszcze skapli podczas wychodzenia, że was brakuje z Dawidem i Błażejem. Grze. Moi drodzy, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, siemanko.
Mogę zapierdnąć?
Nie.